Dobry dzień. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego was tak przywitałam. No bo to po czesku. Jesteśmy na granicy polsko-czeskiej. Nie, już nie jesteśmy na Antypodach w Australii, jesteśmy w Czeskiej Republice. Tak jakby na granicy. Ale dzisiaj będzie jeszcze filmik.
I co tutaj jest? Co tutaj jest? Co pokażemy?
Błędne skały. To są takie mega skały, ale są mega.
Dobra, to idź. To prowadź tutaj, a ja pokażę trochę. Tu jest taka kładka. Dobrze, wchodzimy do jakiegoś głębokiego wąwozu. No idź przede mną.
O, komar. Bo dużo komarów jest nawet rano.
Czy mi się wydaje, czy tu jest coraz bardziej wąsko?
Tak, to jest...
Ojejku, ja już się nie mieszczę. Dobra, idź.
No nareszcie. Popatrzcie, jakie to słońce jest. I opadać teraz.
Czekaj, muszę przedrzeć się przez te skały.
Tu ciągle bagno jest. Widać, że
Chodził tutaj pewnie dużo pająków, tak nie bardzo.
No, ale my już mogło się zrobić.
Idziemy tamtędy?
Przy kurzej stopce zdjęcie?
Chodź, jedziemy. Ale ja nagrywam film.
Co tutaj jest?
Kurza stopa.
Kurza stopka. I to tamto wygląda jak kurza stopka. Tak, mamy trochę. Tak, jest kurza stopka. Dobra, mamy kurzą stopkę. Idziemy dalej.
Wygląda jak jelito.
Prowadź.
Ja pójdę sobie trochę na skróty.
Na kurzą stopkę.
Będę mogła tutaj na tej skale?
O nie!
Co tutaj? Ciemno.
No wąsko i ciemno.
Czy ja się tu zmieszczę?
Nie wiem. Może trochę na siłownię musisz chodzić.
Aha, dobrze.
Ja cię
O! Ledwo przeszedłem. I to nie brzucha, ramiona.
O ja cię, chyba się tu nie zmieścisz.
No na szczęście to jest na dole, a na górze jest szerzej. Chyba dam radę. Ale wcale tak lekko nie jest.
Są mega bagna.
Tak, to prawda.
Jakie przejście.
Pokażemy jeszcze to przejście i skończymy chyba. O, tędy nie dałoby się chyba przejść. Znaczy górą tak, ale dołem nie. Tam też jest jeszcze jakieś wąskie przejście.
Jakieś przejście.
Aż tak wąsko. Zajrzymy tam i kończymy.
No dobrze. Damy radę. Też nie
Wow.
Widzicie to samo co ja?
No, ja nie wiem, czy dam radę.
Musisz się bokiem.
Muszę skończyć na razie. No, kończę.
Bokiem. Już tyle na dzisiaj.
Ahoj.
Ahoj.